Hej, siemanko, z tej strony xCzambax i dziś robimy kolejnego update'a w Scratch Stars. Chciałem jeszcze powiedzieć, że jeśli chcesz mi zadać pytanie, pogadać czy pograć ze mną, zapraszam Cię na mojego Discorda Imperium xCzambaxa, do którego link znajdziesz w opisie. Ale zanim zaczniemy, chciałbym Was poprosić o suba na kanale, ponieważ już przebiliśmy tysiąc subów. No to co, teraz lecimy po dwa tysiące do końca roku. Ale też bym Was poprosił o łapkę w górę, aby więcej osób zobaczyło ten film, bo dziś robimy ważną rzecz, czyli oczywiście robimy mapkę lepszą, czyli będą ściany, woda i coś takiego. Yy, natomiast jeszcze zanim zaczniemy, chciałbym Was podzięk- Wam podziękować za sto serduszek, dziewięćdziesiąt dwie gwiazdki, dwadzieścia dziewięć remixów, cztery tysiące sześćset wyświetleń i za każde też studio, do którego dodaliście moją gierkę. Widzę, że też zagraniczne yy, konta tutaj piszą komentarze. I teraz czemu jest beta osiem? Przecież ostatnio na odcinku robiliśmy siódemkę. Ano dlatego, że na, yy, widzicie, live'ach dwóch ostatnich i też trochę poza filmem, yy, poza, yy, jakby poza kamerą mogę to nazwać, robiłem sobie update'ik i ten update'ik prezentuje się tak, że mamy ogólnie hiperdoładowania. Tylko tutaj się coś zbugowało. Os- Halo? Kurczę, teraz problem jest taki, że teraz ta gra już tak dużo tak dużo ma różnych funkcji, że normalnie czasem, że normalnie czasem y, trzeba ją po prostu wczytać ponownie, bo nie wyrabia już. I czasem się tak glitchuje i trzeba ją jeszcze raz, ale na, y, wczytać. Natomiast każda z postaci ma już swoje hiperdoładowania. I teraz, dobra, oczywiście będziemy robić tą mapkę. I oczywiście zaraz sobie do tego jeszcze przejdziemy. Ale z rzeczy, które jeszcze dodaliśmy na live'ach, to mamy jeszcze więcej ofert w sklepie na boksy. I bo prosiliście też, żeby monety się dało używać, więc też widzicie, są rzeczy za monety, żeby nie było, że są bezużyteczne w tej grze. Yy, a więc tak. Ogólnie to jeszcze tak. Prosicie mnie, żebym dodał zapisywanie. Ja też się staram to zrobić, znaczy no nie do końca. Chodzi o to, że po prostu zapisywanie by bardzo lagowało tą grę, bo ogólnie gra ma cztery tysiące sześćset wyświetleń i gdyby teraz ta każda osoba, która w to grała, miała mieć swój osobny zapis, to po prostu byłoby tu tyle skryptu, że gra by po prostu zwyczajnie lagowała. Tyle wam mogę powiedzieć.
Natomiast ja już tutaj przejdę do rzeczy. Oczywiście jak chcemy to zrobić, bo oczywiście chcemy to zrobić jak najlepiej. Czekajcie, bo ja tutaj coś mi się ten, coś mi się stało tutaj z tym. O, już. Dobra, oczywiście, żeby to zrobić, to po prostu będziemy sobie tworzyć duszki. I od razu już do pie- pierwszego z nich przejdźmy sobie. I to będzie, nie wiem, ściana jeden, powiedzmy. Tak ją sobie nazwiemy. I tak sobie teraz zrobimy, żeby ona istniała. Żeby wyglądała trochę jak w Brawlu. Może, myślę, że może być takiego kolorku. Jednak robimy tą pustynną mapę. Ja też za bardzo tych kolorków nawet nie widzę, co rysuję, bo jest u mnie tak teraz jasno w pokoju, że, że nawet nie wiem do końca, co rysuję. W sensie, no wiem, co rysuję, ale nie widzę do końca tego kolorku. Ale wydaje się w miarę dobry. No i teraz jak mamy tę ścianę, to wypadałoby ją jakoś umiejscowić. To kliknę sobie graj i on... Co, co tu się stało? Oczywiście jak zwykle coś się, coś się zbugowało. Natomiast gdzie będziemy mieli tą ścianę? Hmm, i to jest pytanie właśnie. W sumie mam nawet inny pomysł na zrobienie tego. Być może nawet lepszy. W sensie taki, że, że nie będzie nam lagowało tej gierki. I, i nie głupi pomysł. A nawet bym powiedział, że bardziej genialny niż głupi. Patrzcie, mamy każde tło. I teraz mi powiedzcie, dlaczego miałbym robić osobne duszki do każdej ściany, jak mogę narysować na tle te ściany? Zaraz pewnie będzie krzyk, ale xCzambax przecież będzie się dało przez te ściany przechodzić. No właśnie nie. Wierzcie mi lub nie, ale ja zrobię tak, żeby się nie dało. Jak to zrobię? No zaraz się przekonamy. Ale teraz zmodyfikuję y, te tło. Powiedzmy, że na tym tle póki co będzie tylko woda z takim murkiem prowizorycznym. Mam nadzieję, że mniej więcej widać, że to jest woda. I teraz zrobimy sobie ważny skrypt w graczu w grze. I to będzie tak ważny skrypt, że ja nie mogę. Patrzcie na to. Teraz będzie trochę trudno to zrobić. W sensie, w momencie, kiedy na przykład ściany mają ta taki kolor jak tutaj, to ja nie mogę już niczego zrobić o takim kolorze jak te ściany. Niczego nie mogę tak zrobić.
I tutaj się nasuwa pierwszy z tych naszych problemów. Ale czy to będzie problem, to ja akurat nie wiem, bo w sumie nie będzie to aż takie złe. Dotyka koloru, tutaj prosto wybierzemy z planszy nasz kolor ścian, to przesuń o minus dziesięć, minus pięć kroków. Teoretycznie powinno działać, ale to jest tylko teoretycznie. Ale... Aha! Da się, da się zbugować jeszcze w tym. Co, co tu się... Co, co się wyrabia? Jakby da się tutaj... Da się tutaj jakoś bugować. Jakby na dłuższą metę to się nie da, ale po prostu no. Jest to trochę takie skomplikowane, bo jak naciśnie się dwa klawisze naraz, to wtedy da się wbugować w to. O tak. I wtedy jest to mega pobugowane. I mogę sobie na przykład o tak chodzić. Ja spróbuję to jakoś naprawić. No bo jak jesteście jednym tym, to nie da się wejść w ścianę, ale jak już klikniecie dwoma, no to się dzieją inne rzeczy, widzicie. Trzeba to teraz mocno przemyśleć. Dobra ludzie, sprawdźmy teraz. Wystartuję tę grę. To totalnie myślałem, że zadziała. No i teoretycznie działa. Ale tak teoretycznie, bo kiedy spróbujecie zrobić dosłownie to samo, nie? Na przykład jeśli spróbujecie zrobić dwa, dwa ta, dwa przyciski jednocześnie, to was po prostu na bok będzie wami przechodzić yy, niż ten, yy, niż wchodzić na to. Więc po prostu no naprawione, nie? Ale na przykład jak macie w tym kierunku i nagle S K klikniecie, to widzicie, jak się to kończy. No, że po prostu to jest lekko zbugowane, ale to jest nauka dla was. Nie klikajcie dwóch rzeczy naraz. No. No tyle mogę powiedzieć, że wasza postać sama was będzie odpychała po prostu, jak będziecie próbowali jakimś cudem na to wejść. I teraz to samo trzeba zrobić jeszcze z kolorem wodnym, czyli tym. No i to będzie raczej szybkie, więc nawet mogę wam to pokazać. Po prostu robimy dokładnie to samo. Yy, problem mój rozwiązałem dokładnie tym, że po prostu dałem, że nie, nie, nie będzie się dało samodzielnie ruszać yy, w momencie, w którym dotykasz ściany, a tutaj mamy mniejszy bloczek, który po prostu w momencie, gdy dotykasz tej ściany, yy, już ten Yy, już cię od niej odpycha i takim sposobem właśnie doszliśmy do naszego zamierzonego efektu. Takiego jak wam tutaj przedstawiłem przed chwilą. Tu ja nie wiem, tu zostały jakieś resztki czegoś tam, jakiegoś tam skryptu, to ja to posprzątam. I teraz po prostu wszędzie dodamy warunek lub. A będziemy to potrzebować aż pięć razy. Aż mi się zapakowały niektóre razem, ale można to łatwo wyciągnąć. Z tego jeszcze potrzebujemy sporo warunków nie, ale to sobie już to duplikujemy. Pyk. I teraz tutaj będę to musiał wszystko zrobić, a ja nie chcę wam przynudzać, więc zrobię to szybko sam. I będzie już chyba można to zrobić tak, jakby się wydawało. Powiem wam, moi drodzy, że tutaj jest już dosłownie skrypt na skrypcie i myślę, że będzie potem z tym lekki problem. Natomiast dalej... Czemu mogę się nagle zgliczować w... we wszystkim? Halo? I ludzie. Znowu normalnie dwoma kliknięciami mogę ten. A już chyba rozumiem. Już rozumiem. Niestety, ale będę musiał trochę to jeszcze porobić, bo już rozumiem, że dałem zły, zły łącznik, że tak to nazwę, że zamiast lub powinienem dać i. I to pewnie będzie nasz cały problem. Jest jednak jeszcze szansa, że niestety, ale to nie wypali. Ale mam nadzieję, że wypali. Albo to był jeszcze jakiś inny błąd, ale na razie zróbmy już tak. Jeju, powiem wam, że tutaj jest dosłownie skrypt na skrypcie. I czasem trudno dość zrobić coś poprawnie. O! I z wodą to nawet działałoby lepiej, ale działa identycznie. Natomiast problem napotkałem jeden i mam nadzieję, że was nie wkurzy on jakoś na tyle jakby bardzo, żeby yy, żeby ten yy, o, czekaj, co? Przepraszam, co tu się stało? Czy tutaj serio można... Aha! Dobra. Za pomocą ściany można się zgliczować przez wodę. Tu będzie problem, moi drodzy. No ale dobra, może, może uda się po prostu przesunąć tę wodę i nikt nie zauważy.
Bo w tym przypadku już będziesz chyba... Patrzcie, pyk. Nie, nie zbugujesz się, dobra. Już to widzę. Już widzę, że ściana przy wodzie to zły pomysł. Bo za pomocą ściany można się zgliczować przez wodę, a za pomocą wody zapewne dałoby się zgliczować przez ścianę. Ale problem, który napotkałem, jest dość poważny. Mianowicie taki, że nie będzie niestety można ten... E, burzyć ścian ultami. Przez to, że robię to na tle, a nie na duszku. Ale robię to na tle, żeby było ten lepiej. Najwyżej kiedyś, jeśli to będzie dla was wielki problem, to to zmienię. Na razie jednak róbmy to na tle. A teraz to, co zrobię, jest dość ważne, ale ja już wam to pokażę, jak to skończę. Tym sposobem szelka nie, nie będzie dawała rady wystrzelić na przykład do takiego tika przez ścianę. No bo po prostu nie. Ale również swoim ulcikiem tej ściany nie zburzy. No ale jak widzicie, po prostu pociski się przez nią nie przełamują. Natomiast przez wodę, tak jak w oryginale, już tak. Już mogą normalnie przelecieć. Więc gdyby ten tik stał po drugiej stronie, to bym już mógł to normalnie tak zrobić. A teraz zrobię wszystk- ze wszystkimi pociskami dokładnie to samo. Z listy bloczek, żeby dodać sobie tika. Dodajemy sobie go. I tik przez ścianę oczywiście strzelać może, a reszta no nie może. I oczywiście cała gra działa jak wcześniej, z tym, że teraz po prostu jest ulepszona o nowe funkcje, czyli oczywiście o właśnie lepszą mapę. A propos lepszej mapy, musimy jeszcze przecież ją zrobić na na przykład innych urządzeniach, jakby nie urządzeniach, tylko na innych sektorach showdownu i tym się teraz zajmiemy. Zobaczcie, sobie w tła wejdę i teraz wszystkie je pomalujemy. Dobra, moi drodzy, przyozdobiłem ogólnie całość. Jak, wie, jak możecie nie wiedzieć jeszcze. No i patrzcie, no wszystko tutaj jest. Ogólnie to się trochę jeszcze buguje, ale naprawdę postarałem się, żeby to było jak najlogiczniej zrobione. Tutaj bezproblemowo.
Jak widzicie, przeciwnik się jeszcze nie ukrywa w momencie, kiedy jesteśmy na innym tle. To nie jest błąd, to jest po prostu jeszcze nie zrobione. No i w tym przypadku tego tła trochę się to buguje, ale ogólnie da się wszędzie przejść, a powinno się dać przynajmniej. Więc no. Dobra. I na środku to wygląda tak. I teraz zabierzemy się za ostatnią rzecz, czyli za zrobienie y, ogólnie krzaczków. Mimo że krzaki nie mają za bardzo sensu w tej wersji, yy, bo jak wiecie lub nie wiecie, yy, boty i tak nie będą zapewne wykrywać, czy jesteśmy w krzaku, czy też nie. Chociaż jeśli się zastanowię, może udałoby mi się coś takiego zrobić. Pamiętajmy, że każdy bot będzie się zachowywał inaczej, zależnie od tego po prostu, jaką jest postacią. Ale dobra, w sumie mi się udało to zrobić. W sensie uda mi się zrobić to, co musimy tutaj zrobić. Ale najpierw ustalmy, jakie tu będą krzaki. Oczywiście to jest taka mapa, żebym proponował te żółte, yy, które są dostępne nieraz. A ja bardzo prosto je mogę zrobić. Mimo że będą wyglądać jak dziecięcy rysunek, to dorobię je gdzieniegdzie, aby dodać po prostu temu jakiegoś lepszego wyglądu. Żeby było widać, że to są krzaki, to potem zmienimy jedną rzecz, ale na razie tej rzeczy nie będę zmieniał. Tylko dodam krzaki na poszczególne elementy tutaj mapki. Po prostu w jednych miejscach będzie ich więcej, w jednych miejscach będzie ich mniej. Będą mapki, że nie będzie ich wcale. Na tej mapce akurat chciałem, żeby były w większości miejsc, jeśli chodzi o środek, ale zrobimy je tak. Tutaj zrobimy małe krzaczki nad wodą. Tutaj zrobimy małe tutaj krzaki. Tu może ich nie być. Tu mogą być małe na przykład w, tej, w tym miejscu. I teraz pora im nadać jakąś teksturę, tak to nazwijmy. Więc wezmę jakiś lekko ciemniejszy kolorek. Prostą linię właśnie w taki kolorek zrobimy. Patrzcie, bierzemy prosto ten kolor i pyk, i trochę go przyciemniamy.
Gadaj, że to na tym tego nie widać. A nie, po prostu jest zbyt cienkie. Więc mogę niby zrobić jakąś tutaj teksturkę, a potem wam pokazać już gotowe. I dobra, moi drodzy, chyba to kończę. Nie wygląda to najlepiej, ale też myślę, że nie jest to aż tak źle zrobione. Natomiast zrobimy sobie jeszcze jedną zmienną dzisiaj, pierwszą i ostatnią. Czyli jestem w krzaku, której zadaniem będzie ciągle sprawdzać, czy nasza postać jest w krzaku. I będzie to pozwalało botom ustalić, czy mają za mną iść, czy nie. Bo na przykład taki bot El Primo będzie ciągle chodził do gracza, żeby go podjechać. A więc oczywiście taki bot El Primo będzie chciał ciągle do nas podejść, a kiedy będziemy w krzaku, to nie będzie do nas podchodził, no i to będzie na niego sposób. I ogólnie teraz trzeba zrobić bardzo ważny skrypt, który będzie oczywiście odpowiadał za nasze, widzicie, działanie krzaków. I robimy sobie efekty oczywiście. Obawiam się jedynie tyle, że Leon będzie całkowicie niewidzialny w tym. Ale na razie mnie to nie martwi. Aha! Jak wychodzę, to już rozumiem. Dobra, i teraz mogę być w, krzak, w krzakach. I dodajemy tu jeszcze bardzo prostą rzecz. Dwa razy ustaw. W tym przypadku ustaw jestem w krzaku na jeden, a tu ustawiamy jestem w krzaku na zero. Tym samym nasza urozmaicona mapka już powinna działać. Tak jak widzicie, wszystko tutaj działa tak, jakbym tego chciał. A więc to by było, moi drodzy, dzisiaj na tyle. A ja póki co żegnam się z wami. Mówił xCzambax. Narka.